Witam. Dzisiaj obalę mit, że kobiety zarabiają mniej od mężczyzn na tym samym stanowisku. Ciągle się o tym mówi, że mniej zarabiają, że biedne kobitki. Takie media jak TVN, czy choćby nawet kiedyś Obama mówił o tym, ale tego nie da się zmienić, bo to nie istnieje. Przede wszystkim te wszystkie media, te feministki, jeśli one wchodzą i oni patrzą na średnią płacę, jakąś tam krajową, ile kobieta, ile mężczyzna. Mężczyzna zarabia więcej, a to dlatego, że ma inne zawody, inne działania. Dobra, po kolei. Przede wszystkim kobiety częściej idą na jakąś kasjerkę, sekretarkę, kucharkę, ekspedientkę, a facet częściej pracuje w jakichś ryzykownych zawodach, czyli bardziej płatnych, takich jak choćby górnik, jakiś tam szef budowy, drwal, elektryk, hydraulik. Takie zawody, gdzie raczej pracują sami mężczyźni. Rzadko, albo chociażby kierowca tira, autobusów. Dosyć dobrze płatne, a kobiety to wybierają takie bardziej łatwiejsze zawody, gdzie się siedzi i coś tam robi. Przede wszystkim mężczyźni częściej biorą nadgodziny, częściej zostają na jakieś tam po pracy, przychodzą w sobotę, żeby coś nadrobić. A kobiety wolą jednak nie, żeby po pracy już mieć spokój. I mężczyźni są bardziej, znaczy kobiety są bardziej ugodowe, częściej idą na kompromisy. Kobiety o wiele rzadziej idą po podwyżkę do szefa lub szefowej. Mężczyzna częściej pnie się, idzie po trupach do celu, częściej więc jest na wyższych stanowiskach w jakiejś tam firmie niż kobieta. O wiele częściej szefami są mężczyźni, założycielami firmy są mężczyźni. Na wyższych stanowiskach politycy w większości to mężczyźni. Wystarczy zobaczyć zdjęcie w Sejmie. Tam 90% to są mężczyźni. No i to by było chyba na tyle. Kobiety, podsumowując, kobiety idą do mniej ryzykownych prac, mniej płatnych, są mniej ugodowe, nie biorą nadgodzin. Kobiety bardzo rzadko są szefowymi, bo mężczyźni po prostu lepiej umieją zarządzać firmami, lepiej dysponować budżetem. Kobiety są bardziej ugodowe niż mężczyźni.
No i to chyba było na tyle. Myślę, że tam dosyć argumentów dałem, żeby chociaż komuś zmienić myślenie. Trochę chaotyczny ten film. Jakoś nie umiem się składnie wysłowić, ale myślę, że dało się zrozumieć. Jeśli się nie zgadzasz, napisz komentarz. Jeśli się zgadzasz, daj like. I na razie.